Mr. 305 checking in, doing what I do best. You know what that is, right? Party like a rock star, look like a movie star, play like an
Czy zauważyłeś niepokojące zmiany w zachowaniu ludzi? Czyżby zmienili się w krwiożercze nieumarłe bestie? Nie martw się. W różnorakich filmach, grach, komiksach spotyka się różne rodzaje zombie. Szybkie, wolne, ślepe, głuche. Wszystkie te rodzaje zombie jednak można unicestwić, pozbawiając je głowy. Bez względu na to, z jakimi zombie przyjdzie nam się zmierzyć, te kilka rad może okazać się przydatne w przypadku zombie apokalipsy. Plaga zombie będzie się rozprzestrzeniać w zastraszającym tempie. Prawdopodobnie większość twoich bliskich i znajomych padnie ofiarą żywych trupów i przyłączy się do ich radosnej kampanii na rzecz jedzenia surowego mięsa. Podstawą przetrwania inwazji zombie jest podjęcie kilku ważnych decyzji. Gdzie schronimy się przed nieumarłymi? Jakimi środkami transportu będziemy się w razie czego poruszać? Czy walczymy z plagą sami, czy przyłączamy się do ewentualnej grupy ocalonych? Należy się także wyposażyć w jakąś broń oraz zebrać potrzebny ekwipunek. Pierwsza sprawa. Zakwaterowanie. Jeśli decydujemy się przeczekać apokalipsę ukrywając się w jednym miejscu, należy zabezpieczyć wybraną miejscówkę oraz zebrać spore zapasy, by nie było konieczności częstego opuszczania kryjówki. W takiej sytuacji jesteśmy jednak odcięci od innych ocalonych i nie wiemy, jaki jest wynik starcia żywi kontra martwi. Jeśli jednak chcemy wyruszyć w drogę ku miejscom pozbawionym zombie, musimy zastanowić się nad środkiem transportu. Próba przemieszczania się na piechotę może skończyć się szybkim zmęczeniem, a zmęczenie może zaowocować zbyt bliskim spotkaniem z towarzyszami nieumarłymi. Najbezpieczniejszym rozwiązaniem byłby czołg, jednak jest on trudno dostępny i ciężko znaleźć kogoś, kto umiałby nim sterować. Jazda na rowerze także nie jest dobrym pomysłem ze względu na wysiłek i to, że z roweru łatwo jest spaść prosto w objęcia zombie. Najlepszą opcją jest w takim razie zwykły samochód osobowy. Przed wyjazdem należy sprawdzić, czy na tylnym siedzeniu nie czai się nieproszony gość oraz zapiąć pas. Podczas podróży starajmy się unikać dużych miast. Pamiętajmy bowiem, im większe miasto, tym więcej ludzi, a im więcej ludzi, tym więcej zombie. Czy podróżujemy sami, czy w grupie? Samotność może szybko dać nam się we znaki, choćby kiedy zostaniemy otoczeni przez zombie. Lepiej więc pozostać w grupie, jeśli uda nam się taką znaleźć, lecz unikać dużych grup, które podatne są na panikę i potrzebują większych ilości zapasów. Trzeba pamiętać, że w trakcie zombie apokalipsy paradoksalnie naszym największym wrogiem może stać się inny człowiek. Kwestia broni. Do walki z zombie nadaje się wiele rzeczy codziennego użytku. Dobrą ochronę będzie stanowić broń palna. Przy jej użyciu nie musimy się zbliżać do zombie. Jednak i ona ma swoje wady. Nie każdy ma arsenał w piwnicy i może być ciężka do zdobycia. Dobre alternatywy stanowić będą takie miłe przedmioty jak kij baseballowy, miecz samurajski czy zwykła siekiera. Wymagają kontaktu, ale zazwyczaj skutecznie powodują, że zombie tracą głowę. Absolutnie konieczne jest zgromadzenie odpowiedniego ekwipunku. Najlepiej profilaktycznie, zanim rozpocznie się zombie apokalipsa. Potrzebne będą zapas wody, zapas jedzenia, apteczka pierwszej pomocy, odpowiednie ubranie. Rezygnujemy ze stylowych dodatków na rzecz wygody i być może naszego życia. W zimie ubieramy się ciepło, w lecie przydadzą się ciemne okulary i kapelusz. Nie tylko dla wspaniałej stylówy. Oldschoolowe radio na baterię w celu gromadzenia informacji o aktualnej sytuacji.